Witam was wszystkich tu serdecznie w kolejnym odcinku jakże przepięknego, przekochanego, przeulubianego, prze... nie wiem co jeszcze, teleturnieju Cebulionerzy. Ten teleturniej jest bardzo znanym teleturniejem w całej Polsce i na świecie. Do, do wygrania jest siedem tysięcy złotych, za każde pytanie jest tysiąc złotych. Zróbmy to tradycyjnie. Zapraszamy pierwszego gościa!
Dobra, już.
Witaj.
Witam.
Jak masz... Witaj w naszym teleturnieju. teleturnieju. Jak masz na imię, ile masz lat i skąd pochodzisz?
Tak, zacznijmy od tego, ile mam lat. Otóż nie wiem. Teraz jak mam na imię? Też nie wiem. A pochodzę z Podlasia.
O, dobra wiadomość chyba. My mamy w całej, z całego regionu Polski zapraszamy.
Albo z Kielc też może.
Do Sosnowca. Pana widziałem ostatnio w Sosnowcu. No dobra.
A dobra, z Bydgoszcza pochodzę, dokładnie, tak.
Racja.
Albo z Radomia.
Dobra, może nie przedłużając, niech pan sobie usiądzie. Ja też usiądę. Jak się pan dzisiaj czuje? O.
Źle.
Czemu?
Nie wiem.
Jest pan w teleturnieju, powinien się pan cieszyć.
Mam koronawirusa.
A no racja, dobrze. Może przejdźmy do pierwszego pytania, co pan na to?
Dobrze.
Dobrze, dobrze, panie Bobcie. Dobrze, dobrze, dobrze.
Okej, rozumiem.
Pierwsze pytanie, uważnie proszę słuchać. Ile razy graliśmy w chowanego? Odpowiedź A. jeden. Odpowiedź B. czterdzieści. Odpowiedź C. zero. Odpowiedź D. Nie mam pojęcia.
Myślę, że jeden.
Czy na pewno?
Nie na pewno, ale myślę, że jeden.
Czy pan, czy zna pan y, filmy na naszym kanale?
Tak. Nie. Znam.
Aha, dobrze. Sprawdzamy?
Nie.
Dobrze, sprawdźmy. To jest poprawna odpowiedź!
Yes!
Już koniec emocji, proszę uspokoić widownię.
Kolejne pytanie. Nie. Odpowiedź A. Nie. Odpowiedź B. Tak. Odpowiedź C. Nie wiem. Odpowiedź D. Może.
Hmm.
Może... A, jeszcze zapomniałem, zapomniałem dodać, że jeszcze mamy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
W związku z tym...
Pomoc prowadzącego i pomoc kamerzysty.
Okej. A więc tak. W związku z tym, że jechałem tu cztery dni moim autem, to myślę, że to...
A jakim autem?
Nie wiem.
Dobrze.
Chyba Passatem.
O, dobrze.
To myślę, że to jest odpowiedź B.
Tak?
Ale w związku z tym, że jechałem dwa kilometry na godzinę, jestem pewien, że to jest odpowiedź B.
Dobrze pan pomyślał. Myślę, że tak samo będzie, jak pan powiedział. Sprawdźmy. To jest poprawna odpowiedź!
Wiedziałem, Passat mnie jeszcze nigdy nie zawiódł.
Racja. Też mnie nigdy nie zawiódł. Spokój, widownia, spokój, spokój, cisza, harmonia. O. Muszę pokazać naszych sponsorów. Dobrze, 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 już starczy. Przejdźmy do kolejnego pytania. Makłowicz wygłosił. Odpowiedź A. E E. Cebula. Odpowiedź B. Brona mechaniczna. Od, y, odpowiedź C. No tak powiedział. Odpowiedź D. Majonez kielecki.
Hmm, trudne pytanie. W związku z tym, że mogę pochodzić z Kielc, mogę, albo z Radomia, albo Bydgoszcza, albo z Sosnowca, albo z Podlasia, tego jeszcze nie wiem.
A nie ze Szczecina.
Też możliwe. To myślę, że... To wiem, że lubię majonez kielecki. Wiem, ale to nie może być poprawna odpowiedź. Zdaję z tego sprawę.
A może chce pan pięćdziesiąt na pięćdziesiąt?
Nie, to może się przydać później.
Myślę, że teraz to jest bardzo trudne pytanie. Lepiej go wykorzystać.
W takim razie poproszę telefon do kamerzysty. Ale zabrali mi telefon.
A no tak. No to nie pan.
No, w takim razie użyję ziemniaka.
Może po, po, może pomoc mojej. Może pomoc...
Użyję ziemniaka. Halo, panie kamerzysto?
Dzień dobry.
Mam problem z pytaniem.
Proszę mówić.
Nie wiem jakie pytanie, ale pan pewnie słuchał.
Oczywiście, że nie. Myślę, że to będzie odpowiedź C.
Dobrze, to proszę powiedzieć jeszcze raz pytanie. A w takim razie to jest odpowiedź A.
Wysłuchując wszystkich waszych głosów, wybieram odpowiedź A. Jak sam pan tutaj głośno zaproponował. Sprawdźmy. To jest poprawna odpowiedź!
Wiedziałem!
Uuuu!
Dzień dobry!
Like a Bosch!
Dobrze, dobrze. Niech się fani uspokoją. Racja.
Debil!
Fanów proszę o ciszę. Przejdźmy do kolejnego pytania. Majonez? Odpowiedź A. Kotlin. B. Winiary. C. Kielecki. Odpowiedź D. Tymbark.
Bardzo podchwytliwe pytanie.
Może pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Nie, dziękuję. Wiem, że...
Może pomóc mnie.
Hmm. W związku z tym, że jest jakieś cztery procent na to, że pochodzę z Kielc.
A nie zrozumie?
Hmm. Z Radomia to tak na pięć procent. Dobrze, dobrze. To myślę, że Kielecki. Ale w związku z tym, że lubię pić sok jabłkowy, to może też być Tymbark. Albo... Proszę sobie stąd iść. To może też...
A nie Żywiec Zdrój?
A która to odpowiedź?
O, niech pan, niech pan.
W takim razie jest to Kielecki. Odpowiedź C. Chyba C.
Dobrze. Niech pan popatrzy, ile fanów mamy, jak nie mogą normalnie, aż nas biją i... Może sprawdźmy, czy to dobra odpowiedź. To jest pozytywna odpowiedź.
Jej, to jest mój test na koronawirusa.
Uuu, jaka radość, jaka radość. Dobrze, dobrze, cieszymy się. Kolejny. Gerard.
Aż mi serce stanęło.
Odpowiedź A. Obochnik.
Obochnik. Odpowiedź B. Artur. Odpowiedź C. Rivi. Odpowiedź D. Cyklon.
Kurczę. Bardzo podchwytliwe pytanie. Z tego co wiem, to Gerard w ostatnim odcinku nas opuścił. W takim razie opuścił zaczyna się na O. A O to samogłoska. A to też jest samogłoska.
Racja.
Ale B, C i D to nie jest samogłoska. To są spółgłoski. W związku z tym, że tam biegnie kot dziesięć na godzinę i że arbuz spada na ziemię, jak się go zrzuci.
A nie do góry?
I kurczę, wiecie.
Do góry, debilu! Panów proszę o ciszę.
To w takim razie uważam, że jest to odpowiedź B.
Dostaniecie autograf po programie. Teraz nagrywamy. Dobrze.
Nawet nie pamiętam, jak odpowiedź brzmiała, ale myślę, że to jest B.
Ja przypomnę może Artur brzmiał.
A, to jest to B.
Dobrze. To jest poprawna odpowiedź!
Yes! Yes! Yes!
Przejdźmy do kolejnego pytania. A brzmi ono tak. Ciągnij to.
No kurczę.
Odpowiedź A. Waltra. Odpowiedź B. Zetor. Odpowiedź C. Klaus. Odpowiedź D. Fent. To już jest przedostatnie pytanie, więc może chce pan...
Przedostatnie. Jeśli powiem źle, to możliwe, że wszystko zawalę. Więc proszę pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Dobrze. Odpowiedź.
Proszę nie zostawić.
Odpowiedź B i D odpadają.
Czyli zostało tylko A i C. Cóż. A więc tak. W związku z tym, że dzisiaj jest sobota, a wczoraj był piątek, a piątek to piątek. Żadnych z tych nie ma, a nie, sobota jest B. Ale odpowiedź by odpadła.
Tak, racja.
Czyli to może być odpowiedź A albo C. Albo E. Gdyby tylko taka była. Więc myślę, że to jest odpowiedź... Hmm, zaraz. Chwila, muszę to obliczyć.
To jest C.
Klaus?
Tak, dokładnie.
A z czym ci się kojarzy Klaus?
Nie wiem.
Dobrze. Sprawdźmy, może nie. Przewijając. Proszę fanów o nie wtrącanie się do filmu. Autograf dostaniecie po filmie. Sprawdźmy.
Ale ja chcę teraz!
Nie! Proszę o spokój, ja tu jestem prowadzący. Uda ci się. Uda ci się. To jest poprawna odpowiedź.
Aż mi normalnie serce stanęło.
Dosłownie. Jak jedynka z pasa.
Już teraz edukacji.
Przejdźmy do kolejnego, ostatniego już niestety pytania w naszym teleturnieju. Jest mi bardzo smutno, że to już ostatnie pytanie.
Czerwony!
Z panem było mi bardzo miło, bo pan ma bardzo dużo, bardzo dużo mówi na tematy różne, na przykład o tym, czy fani są dobrzy, czy źli.
Panem Bogiem!
No, przejdźmy,
Pani są źli.
Żyjemy chudy.
przejdźmy do kolejnego pytania. Już ostatniego niestety. Smutno mi.
Bimber, wódka, spirytus.
Kto to powiedział? Kto umrze, to umrze trudno. Odpowiedź A. Geralt. Odpowiedź B. Duda. Odpowiedź C. Pampers. Chyba znany w okolicy. I odpowiedź D. Pan Mateusz Morawiecki.
Chciałbym zgłosić sprzeciw. Zamiast Pampers miał być Putin. Nie zmieniłeś tego.
Po, przepraszam. Mój błąd. Mój błąd.
Dokładnie.
Mój błąd. Mój błąd. Mój błąd.
Geralt! Geralt!
Tak. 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 To mój błąd.
Geralt!
Źle, źle przeczytałem, proszę pana. Tu pisało Putin.
Dokładnie.
Pan widzi na pulpicie pytanie, dlatego mnie pan poprawił.
W związku z tym to nie może być Putin, ponieważ Putin najechał Ukrainę. Czyli to nie może być on, to na pewno nie będzie on.
Też tak myślę.
Geralt był już jeden z pytań.
Wódka spiryt... Wódka spirytusowa, wódka spirytusowa.
Duda i Morawiecki został.
Duda to prezydent naszego kraju.
Dokładnie, a Morawiecki...
Kraju kwitnącej cebuli.
Myślę, że to jest odpowiedź D. Morawiecki.
Dobrze. Panie Bartoszu.
To jest prawna odpowiedź!
Ło!
Jaka raz! Jej!
No debil. O nie!
Dobrze.
I, i płacisz za szkody.
Może już nas o gość wyjść. Sayonara. Proszę panów o ciszę. Niestety nasz program się już skończył. Jest mi z tego bardzo powodu przykro. Ale cebulionerzy się już kończą. Ten piękny teleturniej, który codziennie oglądają miliony Polaków, się niestety skończył. Jest mi z tego powodu przykro, smutno i źle. Muszę się z wami pożegnać, no co ja będę mówić. Do widzenia, drodzy mili. Bye, bye.